Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj jestem e, prawie jak zawsze bez żadnego makijażu, bez żadnego podkładu, a to dlatego, że chcę, aby widoczne były wszystkie wypryski, pryszcze, syfy i niedoskonałości. Ostatnio coś mi tutaj wyskoczyło, nie wiem czy widać, ale jest tego za mało, żeby czerpać przyjemność z wyciskania. Słuchajcie, yy, mówiłam nieraz, że ja jestem fanką wyciskania. Wyciskania wągrów i syfów. Niektórzy ludzie tak mają i nawet lubią widea, ta, wideła na YouTubie. Co to? Dziwne owady. I lubią oglądać takie y, filmy na YouTubie, gdzie się wyciska, gdzie to y, wychodzi w satysfakcjonujący sposób. Jednakże tutaj no, no, no za mało, żeby mnie usatysfakcjonować, dlatego dzisiaj będę pomagać sobie, używając produktów stworzonych dla takich dziwaków jak ja i niektórzy z was, bo wiem, że niektórzy też lubią dobry cisk. Także dzisiaj będziemy cisnąć. Nawet nie wągry, słuchajcie, prawdziwe ropiaki. Wyciśniemy ropę z produktu, który się nazywa zits ewww. Tak brzmi nazwa. zits ewww. Już tutaj, słuchajcie, przyszła do mnie ta paczuszka, yy, widzicie, z wklęsłym nosem. Chyba ktoś próbował pani wyciskać przez opakowanie. To tak nie działa, słuchajcie. To tak nie działa, a zobaczymy, jak działa naprawdę. I mam nadzieję, że ktoś nie nacisnął tak bardzo, że mi nie zniszczył przyjemności. Ew. Dobra. To, to jedno z tych opakowań, gdzie musiałam ciąć dookoła, ale o, jest mała, mała paczuszka w środku. O nie, chyba naprawdę ktoś tak naciskał, że je przecisnął. Te, te dwa wygląda na to, jakby były już wyciśnięte. Nawet blizna jest, <laughs> słuchajcie, nawet taką bliznę dali. Muszę otworzyć, ale no, no mówię, ktoś naciskał. Pan listonosz. Uch. Ej, a może one jakieś stare są? Patrzcie. One wszystkie tak jakby były powyciskane. Nie, no na... O, już widzę. O, ten jest pełen. Dobra. Widzę, że chyba ponad pięćdziesiąt procent, być może siedemdziesiąt procent, obliczmy, zostało już wyciśniętych albo też po prostu yy, się, jak to się mówi, wyschły. Słuchajcie, chodzi o to, ja wam pokażę z bliska te, które jeszcze w miarę działają, ale lipa. Proszę bardzo, robimy przybliżenie i następuje zachmurzenie. W środku jest niby płyn, który po wyciśnięciu, trzeba to nacisnąć, on powinien się jakoś uaktywnić. Co tak ciemno? Wszystkie te małe wągry, tudzież ropiaki, wyschły, to są duże, te... ale lipa, ej!
Ja za to dziesięć dolarów zapłaciłam, bez przesady. Ten jest dobry. Dobry. Wszystkie małe, te małe, które są najbardziej realistyczne, wyschły. Ale ty, to ma datę ważności jakąś? Muszę przyznać, że jestem zawiedziona. To są wszystkie syfy, które są nie do użytku. Natomiast użytkowe są tylko duże i są w mniejszej ilości. Też nie wiem, czy one do końca, na przykład ten już taki jakiś sflaczały. Tak jakby wiecie, jak, jak mamy syfa i jest napęczniały, a później się goi i ta skóra już taka jest zwiotczała, to, to ten na przykład jest taki. To jest, jest przy gojeniu taki, że nie, nie wiem nawet, czy się da wycisnąć. Ależ to jest smutna sytuacja, słuchajcie. Dodatkowo jeszcze mamy y, tatuaż blizny. To może ja też sobie zrobię. No tak było w opakowaniu, to może wypróbujmy wszystko. Dobra, robię bliznę, potrzebuję wodę do tego. Wezmę na policzek, ale jestem niepocieszona. Na ten, bo tu więcej światła, słuchajcie. Tu. Dobra, mam nadzieję, że wystarczająco. Tu mam suchą. O! <laughs> Nawet to nie działa. Co to jest? Zadrapanie. A stąd zeszło, patrzcie. Dziwne, ale badziew, słuchajcie. Mi się wydaje, że to wszystko przeterminowane. Czy takie tatuaże mogą być przeterminowane? Bardzo nieciekawy film dzisiaj, ale dobrze. Wypróbujmy, teraz będę mokra, Muszę, muszę się osuszyć. Wypróbujmy to, co nam zostało. I chociaż miejmy z tego przyjemność, bo jest bardzo duży smutek w tej chwili. Ha, o to chodziło w tym, w tej wspaniałej zabawie, która w, tej, w tym momencie jest już nie taka wspaniała, aby poprzyklejać, kto wie, może nawet to, to klejące już nawet nie klei, zaraz zobaczymy, poprzyklejać sobie syfy do twarzy. Ale aż mi się odechciewa. Dobra. <laughs> Przykleję kilka. Niby, że mnie wypryszczyło, słuchajcie. Za dużo nabiału. Nabiału za dużo. Tu są moje naturalne. Zakryję je tymi cudzymi, przeterminowanymi. Być może kiedy wycisnę i ciecz z przeterminowanych połączy się z moimi naturalnymi, dostanę więcej wyprysków swoich własnych. Nie wiadomo. Z daleka wygląda, jakbym miała ospę i była posmarowana tym kremem na ospę.
Dobra, słuchajcie, zostały mi tylko trzy działające, mam nadzieję, że działające yy, yy, syfilistyczne zabawki, więc teraz zobaczę, co ta z nosa się odkleja. My tu chcemy prawdziwego wągra, to nie wo, cysta. Słuchajcie, dobra, robię to, do czego jest ten produkt stworzony. Mam nadzieję, że właśnie jaki to jest skład? Woda, gliceryna, hydroksypropylguar. Dużo guaru tu jest. Oraz nazwy, których nie umiem... Mm, bardzo ciężkie w wymowie. Dobrze. Dobra, słuchajcie, przybliżę. U, o, dobrze, przybliżę. Coś mi się pomyliło. <laughs> Powiem wam, że nie wygląda to zbyt naturalnie, aczkolwiek może być satysfakcjonujące. Sprawdzimy. Odklejają się. Nie, no trzeba je wycisnąć. Yy, używam palców moich własnych yy, i niestety, ale zapomniałam cążek, a tym samym mam skórki jak u kurki. Czy kury mają skóry? Oto jest pytanie. Ale nie wycięłam skórek i powiem wam, nie czuję się komfortowo. Jestem osobą wycinającą, nie odpychającą. I niestety nie, nie jest dobrze. Musicie na to patrzeć, bo teraz będę wyciskać. Boże, te skórki. I co? No powiem wam, że już mi się odechciało. Się teraz wystraszyłam, że jak mi to pryśnie na łóżko, ja w tym spać będę musiała. Mm. Może jeszcze nie dojrzały. A! No. O! Nie wiem, czego się spodziewałam, ale... Nie, jakoś mnie to zniesmaczyło, słuchajcie. <laughs> Ja nie wiem, czego oczekiwałam. <laughs> O, no powiem wam, niby dobre, a niedobre. Jeszcze bym chciała inne. No, uh. Zobaczmy. Powiem szczerze, że moje własne y, syfy mniej mnie y, obrzydzają niż te. Bardzo jakieś nieprzyjemne, ale z drugiej strony, no jest satysfakcja. Tak jak mówią. I jeszcze jeden, ten z brody, on mnie nurtuje.
Muszę przyznać, że z brody nie wychodzi. Musi dojrzeć. No, czerwona, jakbym naprawdę wyciskała. Powiem wam, że nie wychodzą. Mi się wydaje, że dlatego, że są stare. Że, że jednak jakby były nowe, byłyby bardziej napęczniałe tym obrzydliwym płynem. Nie wiem, nie wiem. Nic już nie wiem. Ja jakoś chyba się z, z wami pożegnam. O, ten jest nieużywany. Nic nie robi. Poczekajcie, dotknęło mi palca. Ej, to jest slime. O, a ja się bałam tego do... To jest slime. O, już mnie nie obrzydza, ale... A, człowiek się boi, a to jest slime, słuchajcie. Ale fajne, już mnie nie obrzydza teraz. Wow. <laughs> Wycisnę, może i je zgromadzę. Nie wiem. To wideo robi się nieprzyjemne chyba dla was, ale teraz robi się dobre dla mnie. Ugh. Ponieważ jest to slime, mam pytanie. Czy... Zgromadziłam więcej. Czy slime wysycha? Bardzo mnie nurtują te syfy, które były już wysuszone. Czy rzeczywiście tak jest, że slime po jakimś czasie wysycha i znika, czy ktoś, nie wiem, wycisnął je potajemnie? W każdym razie... Uuu, bardziej jak jakiś z nosa babol. No dobra, pozdrawiam was ciepło. Przesyłam buziaki, całusy, uściski. Aha, przy okazji jeszcze raz przypominam, to było zits ewww. I jeżeli działa, jeżeli nie jest stare, mi się wydaje, wydaje się mi, moja opinia jest taka, iż jest to świetna zabawa. Aczkolwiek są one dosyć ciężkie do przebicia. Trzeba naprawdę cisnąć. Być może dlatego, że były zleżałe. Tatuaż również nie przyniósł y, odpowiedniego efektu. Także plusy i minusy. Minus taki, że, że nie wszystko działało, plus taki, że jak zadziałało, wspaniała zabawa. Także pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Teraz mnie tutaj boli od ciśnięcia. No i pa! Pa! Ew.